Cześć wszystkim, piątek 29 października, zaczynamy rynkowy flash. Podsumowując wczorajsze informacje od EBC, wiemy, że stopy procentowe pozostały na niezmienionym poziomie. Kwestie programów skupu aktywów również podtrzymali wcześniej zapowiedziane wstępne terminy zakończenia QE. Pandemiczny ma skończyć się w marcu 2022 roku, a mniejszy na 20 miliardów miesięcznie przed ewentualną podwyżką stóp. Co do informacji o inflacji, nadal podtrzymują stanowisko o krótkim jej charakterze i powrocie do normy przed końcem 2022 roku. Idąc do wykresu, scenariusz na wczorajszy dzień się sprawdził, wybiliśmy do góry z formacji diamentu. W chwili obecnej formacja proporcja z niższego timeframe'u sygnalizująca kontynuację została wybita w przeciwnym kierunku. Testujemy przebity opór, który teraz jest wsparciem. No i w teorii target możemy wyznaczyć na FS100 na poziomie 1,1726, natomiast chciałbym zobaczyć kolejny sygnał do kontynuacji, zanim miałbym wchodzić ponownie w pozycję. Długą oczywiście. Na eurofuncie mamy z kolei formację prostokąta, która została wybita do góry i schodząc na H1 wskaźników mamy sygnał na longa w chwili obecnej. Na plus dla euro mamy dzisiaj dodatkowo dane z Niemiec na temat PKB oraz wskaźniki inflacji z eurostrefy. Ciekawym pomysłem na dzisiaj może być również funt w parze z CAD-em. Mamy dzisiaj dane PKB z Kanady, które wskazują na znaczną poprawę i gdyby nie znaczne wcześniejsze umocnienie się CAD-a i obecny poziom, na którym się znajdujemy, czyli silne wsparcie, szukałbym tu shortów. Jednak na chwilę obecną widać, że cena nieco odreagowuje i funt chwilowo zyskuje na wartości. I o ile dane może nie pomogą na tyle, żeby wybić to wsparcie, o tyle CAD po publikacji powinien się umocnić. Wejście w shorta szukałbym w okolicach FS100, czyli 1,7102. I co do samego BTC, no jesteśmy poniżej 60 tysięcy i warto spojrzeć na wykres lewarowanych pozycji. W chwili obecnej rynek mocno jest przelewarowany, jak można to zauważyć, śledząc tą niebieską linię. Cały czas trzeba mieć również na uwadze, iż w grze mamy ETF-y, które będą zwiększać zainteresowanie Bitcoinem oraz płynność na rynku. No i też nie jest powiedziane, że poziom lewarów w przyszłości nie będzie wyższy, jednak obecna sytuacja, jeśli sprawdzimy sobie, co działo się w przeszłości, podczas gdy rynek był mocno zlewarowany, to może sugerować jeszcze jakieś cofnięcie, więc hodlerzy mogą mieć ciężkie dni przed sobą. Bynajmniej ci, którzy weszli w rynek stosunkowo niedawno. Ok, to tyle na dzisiaj. Udanego weekendu i do usłyszenia.